Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek programu Bajki dla duszy. Dzisiejszy tytuł: Zegar, który nie liczył czasu. W samym sercu starego miasta, na wieży ratusza, wisiał niezwykły zegar. Nie dlatego, że był złoty czy ozdobiony klejnotami, ale dlatego, że nie chodził, stał, nieruchomy. Wskazywał tę samą godzinę, jedenastą jedenaście, od ponad stu lat. Ludzie przechodzili pod nim codziennie i nie zwracali na niego uwagi. Był jak duch dawnych czasów, niegroźny, zapomniany, zbędny. Aż pewnego dnia do miasta przybył wędrowny zegarmistrz. Nazywał się Lucjan i nosił ze sobą walizkę pełną trybików, wskazówek i opowieści. Gdy spojrzał na wieżę, powiedział: Ten zegar nie jest zepsuty. On po prostu przestał chcieć liczyć to, co ludzie uważają za czas. Mieszkańcy śmiali się z jego słów. Mówili: przecież zegary nie mają uczuć, krzyknął burmistrz. Lucjan tylko się uśmiechnął i dodał: Niektóre rzeczy, choć stworzone przez ludzi, widzą więcej niż my. Może ten zegar przestał chodzić, bo nie chciał już być narzędziem pośpiechu. Zaintrygowany burmistrz pozwolił zegarmistrzowi wejść na wieżę. Lucjan spędził tam cały dzień i całą noc. Nie naprawiał zegara. Siadał obok niego, rozmawiał z nim półgłosem, a czasem milczał. Mieszkańcy myśleli, że oszalał. Ale o świcie wydarzyło się coś niezwykłego. Gdy dzwony kościelne zaczęły bić godzinę szóstą, zegar na wieży poruszył wskazówkami, lecz nie do przodu, tylko w bok. Cyferblat zamigotał, a potem ukazał coś, czego nikt się nie spodziewał. Zamiast godzin pojawiły się słowa: teraz, było, może, nie wróci, tu, niepotrzebne.
Miasto zamarło. Ludzie przestali zerkać na zegarki. Zaczęli się rozglądać. Nagle zobaczyli, że sprzedawczyni warzyw płacze nad ogórkami, że chłopiec z rowerem od tygodnia stoi pod tym samym drzewem, że starzec na ławce wciąż mówi coś do nieistniejącej osoby. Lucjan zszedł z wieży i powiedział: ten zegar nie odmierza sekund, odmierza świadomość. A świadomość nie mierzy się w minutach, tylko w obecności. Od tego dnia w mieście coś się zmieniło. Ludzie zaczęli siadać na ławkach bez patrzenia na komórki. Zaczęli słuchać siebie nawzajem, naprawdę. Zaczęli jeść wolniej, chodzić wolniej, żyć wolniej. Nie wszyscy, rzecz jasna, ale wielu. I to wystarczyło, by coś się w przestrzeni miasta przesunęło, jakby samo powietrze przestało się śpieszyć. A zegar? Wciąż wskazywał jedenastą jedenaście. Jakby przypominał, że to moment między przed a po, między planem a wspomnieniem. Moment, który mamy naprawdę. Jaki morał wypływa z tej bajki? Nie wszystko, co stoi, jest zepsute. Czasem to, co się zatrzymało, wskazuje nam prawdę. Że życie nie dzieje się w tykaniu zegara, lecz w tym, co dzieje się pomiędzy. Bardzo dziękuję za wysłuchanie bajki. Sądzę, że spodobała się, a szczególnie morał, jaki z niej wypływa. Weźcie to sobie Państwo do serca. Jeśli się spodobało, proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. I przypominam, że możecie mieć wpływ na rozwój naszej telewizji poprzez dobrowolne wpłaty dowolnych kwot na zrzutkę. Link do zrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. A ja życzę Państwu wspaniałego popołudnia i wieczoru i zapraszam na kolejną bajkę już w niedzielę o godzinie osiemnastej. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.